Siemanko, z tej strony Mucha. Zapraszam was do oglądania mojego filmiku. Będzie on polegał na tym, że pójdziemy na furbole. Pokażę wam całe y, dwie mapki. No tam trzecią z pająkami też, plus jaskinie, tam gdzie jest łowczyni. No i dzisiaj respi E dwa Czempion Furboli. No to lecimy. Jak widzicie, jest tutaj postać Hilos Tancerz, a nie Mucha, Muchachos lub nie wiem. Ech, muchacha. Tylko Hilos. Ze względu na to, że kiedyś grałem z kumplem. No jest to mój sąsiad, żeby was nie kłamać. Grałem sobie z nim, no ale przestaliśmy grać. Ja on zaczął osobno grać, ja osobno. I tak właśnie wyszło. I teraz wpadliśmy na pomysł, żeby zostać, żeby wpisać siebie w zastępcy. No i grać wspólnie. No i tak właśnie zrobiliśmy, że teraz gramy. Obecnie zajmuj się, zajmujemy się Jaruną. Oczywiście wam nie mówię od razu, że nie będzie żadnych filmików z, z Muchy. Oczywiście, że będą. Na razie wam ze zwykłego świata będę kręcił filmiki, bo nie mam w ogóle pomysłów, co by nagrać na tym świecie prywatnym, bo tam za dużo się teraz, teraz nie będzie działo. Ze względu, że na tym łowcy moim z trzysta trzynastym robię tylko dzienne i potem E dwa Władcy Mrozu, a wy tam oglądaliście pewnie te filmiki wszystkie z Władcami Mrozu, które dałem ten na YouTube. Więc szału nie będzie, a to, że z głosem na przykład omawiał Władców Mrozu, to jest bez sensu, bo tam szału za bardzo yy, te mapki nie robią. No a dobra, przenieśmy się teraz na Jarunę. Jak wam mówiłem już, będę grał teraz, gram teraz z kumplem i na Jarunie z Hilosa Tancerza. Pewnie się zastanawiacie, dlaczego nam te filmiki, które są na YouTube, te praktycznie pierwsze są z Hilosa. Otóż, że kiedyś graliśmy razem, tak jak już mówiłem. No i nagrywałem te filmiki, ale teraz, że przestaliśmy grać, grać razem, no to już inna droga, ale nieważne. No i postanowiłem nagrać drugiego parta, bo długo coś nie dawałem parta żadnego, ani żadnego filmiku na YouTube. Parta numer dwa z serii Margonem. No i omówić tą całą mapkę, no. E, zapomniany las, rozle rozległa równina, tutaj mamy zalan zalana grota. No tak, tak, to, tak ta mapka wygląda, tu są furbole. E, są to elity sto siedemdziesiąt siedem, sto siedemdziesiąt dziewięć, właśnie jak tu widzicie, łowca, e, wojownik. Ja tutaj magię mam na nie, nie to, mam dobrą kombinację na nich. Bo tak każdy gada, że mag jest drętwy, a tak naprawdę to trzeba dobre umiejętności i wszystko idzie jak po maśle.
Tutaj do góry pójdziemy teraz. O, jest tutaj furbol sto siedemdziesiąty piąty, to jest taki zwykły prawie. Ten furbol standardowy, tutaj cały czas najwięcej chyba ich. Tu mamy łowcę, no i wypadają z tych furboli tutaj heroiki, unikaty, no jest zwykłe tutaj jak widzicie. Zawsze, zawsze jest jakoś tutaj jak zarobić, chociaż czasami skąpe są te furbole, nic nie dają. Ale lepsze to pójść tutaj na, jak mamy brązową mapkę i nie ma P V P włączonego, niż na komnaty pójść, zmarnować zwój, żeby zaraz nas ktoś dedał, bo tam pełno dedaczy na normalnych światach lata. No, co tu dodam, no. Wypada, jakie heroiki wypadają? No tutaj mamy orb, leży w ekwipunku. Jest to od ognia, szału nie ma. Lepszy to jest, jest mój od zimna według mnie, bo mam powiązanie płonącą strzałę, yy, wróć, kulę ognia i zamrożenie dzięki temu orbowi. A to widzicie, zwykły śmieć wypadł. siedemdziesiąt pięć ka warty. Zawsze coś. Ja to powoli do przodu z, z kaską, bo tutaj też ceny ubogie nie są. Ale jakoś tam daję radę zarobić. O, sok z, furgoja, y, z, z Furbojago to jest mikstura akurat. Zaraz wam pokażę, jak ona wygląda. Chociaż tutaj nawet w ekwipunku mam, ale dziesięć użyć po siedem i pół k leczy. Nie można dzielić. W sumie szkoda, bo wypadałem, jakby było można dzielić do trzech razy, jak na przykład zwoje, to trzydzieści mikstur w jednym, no, zawsze coś. Ciężko się tu expi, naprawdę. Całą mapkę, jak tutaj idzie przejść, to dwa procent, trzy max wejdą. Na tej drugiej mapce mamy też grupkę pięć furboli. Oczywiście ostatnio tutaj grałem, expiłem, na nich zarabiałem, tak, także powiem, ciężko z tą grupką jest. Ale ubiłem ją raz. Mam nadzieję, że tutaj jak nagrywam, to wam pokażę, jak się bije i może, może poszczęści się i uda się. No bo ciężko ją naprawdę ubić. Jesz-, jeszcze w dodatku magiem, co każdy by powiedział, że to najgorsza profesja, ale pewnie ciekawi was, co za zbroję mam. Jest to zbroja zwykła z Ingoti, no sto siedemdziesiąty drugi level. Typowo pod pancerz założyłem ją, bo jedynka pancerza daje, a jakby porównać to moją, którą większość magów nosi na tym levelu, Jest to ta zbroja z komnat, ma trzysta siedem pancerza tylko. A do expa na K C P, dla tych, którzy nie wiedzą, to jest to komnata Czarnej Perły. Są tam sami wojownicy, sto sześćdziesiąte siódme, dziewiąte, sto siedemdziesiąte, sto siedemdziesiąte drugie, sto siedemdziesiąte czwarte elity. I są to sami wojownicy i y, dużo pancerza na nie potrzebne jest. Bo z tą moją zbroją to by była już katastrofa. No tu widzicie sto trzydzieści cztery K warty przedmiot. O, tak jak już mówiłem, na K C P A, ale tutaj na furbolach też y, magów za dużo nie ma. Tu atakują od błyskawic i od ognia. Oczywiście ja tu mam zero odporności na to, bo nie jestem nastawiony na tą mapkę. Ale co? Żyć nie umierać. Ostatnio w tym pierwszym filmiku, co dałem na YouTube, myślałem nad tym, żeby dodać taką małą chmurkę i żebyście podpowiedzieli coś, jakie filmiki mam nagrywać, bo brak pomysłów na to jest, ale ktoś tam pisał, że z, z expa, żebym jakieś nagrał, żebym coś z łowcy nagrał, ale jak wam mówiłem na początku, z łowcy to szału za bardzo nie ma, nie wiem co tam, nie wiem co byście chcieli, żebym nagrał, bo z setem nagrałem, ale to bez głosu jest tylko yy, z podkładem muzycznym, tak samo z Driadą, Nymfemonią, sto osiemdziesiątą siódmą. No i z tymi Władcami Mrozu nagrałem, no to to miało się właśnie ten trzeci filmik z tymi Władcami Mrozu miało się skończyć. I miałem w ogóle nie nagrywać tych partów, ale już jak zacząłem, to już mówię, będę nagrywał dalej, bo to na niczym nie stracę, chociaż dla niektórych to będzie przyjemność oglądania z tego. No, dla niektórych nie. Jeżeli jakieś będą hejty, no to normalka, bo nie ma normalnej rzeczy, żeby nie była hejtowana, czyli nie wiem, spoglądana z, z złej strony na to, ale wyjebane. Nagrywam po części dla siebie i po części dla moich widzów, żeby żeby nie zanudzać i po prostu jak dałem pierwszy film już na YouTube, no to to nie będę przecież za, za, nie wiem, nie będę tego kończył po prostu, tylko będę dalej kontynuował. No i właśnie mamy tą grupkę, tą co, co wam opowiadałem, mamy tu trzech łowców furboli, jeden mag, jeden wojownik, no i to no, oczywiście nie ze ścianką, bo tu innego wyjścia nie ma, jeszcze tarcza, no to wiadomo, pancerz się podniósł dużo, no i to właśnie taka kombinacja na nich jest, ale nie wiem, nie gwarantuję, że wygram na nie akurat, bo zdarzało się, że padałem.
No, tutaj już najgorsze mam za sobą właśnie. Teraz chwila skupienia, dobra. Tutaj maga ubijemy, potem się uleczymy, tylko właśnie. To jest zero odporności na ogień, to też właśnie robi swoje, ale leczenie jest, no i wygramy właśnie z nimi też. Dużo expa za nich, no sto dwadzieścia pięć ka na normalnym świecie to jest bardzo dużo. No tu mam pająki, ale to już nie będę tego nawet próbował i tutaj trzecia mapka jest właśnie pajęczy las. Tylko obawiam się, że tam, tam jakieś pająki pilnują, których nie ubiję. Ale to normalka jest. To na pająkach no to tak exp jest od, jak sami widzicie, sto trzynaście, tam sto jedenaście, sto dziesięć, dwieście, yy, dwieście trzynaście, dwieście dziesięć były. Także tu expa nie ma za bardzo, żadnych furboli. Jest tu Archinotopia P jeden, tam mapka ma pięć poziomów. Na ostatnim poziomie są same elity, pająki takie większe, tutaj nie wiem. P-, pójdę dalej, jeżeli nikt mnie tu nie zaatakuje, to wam pokażę, jak te, te pająki elity wyglądają. Pod-, są podobne do tych, tylko że większej mają charakterystyczną, charakterystyczną grafikę. Pająki, jak sama nazwa może wskazuje, że to coś związane z, z trucizną, może nie związane tak dosłownie, ale nie, tu wam nie pokażę, no ale atakują z trucizny, jakby ktoś nie wiedział. No to wracamy teraz na furbole, na tą wcześniejszą mapkę. Pokażę wam tą jaskinię całą i tam gdzie łowczyni się respi, może akurat łowczyni będzie zrespiona, to się potem może grupkę zbierze na nią i ubijemy łowczyni. <clears throat> Tutaj już furboli nie ma, no to możemy wracać spokojnie. Miałem taki plan ostatnio, żeby tutaj wbić sto osiemdziesiąty pierwszy jak najszybciej, ale to z czasem, bo teraz mamy inny plan akurat, żeby tym wojownikiem tutaj dziewięćdziesiątym trzecim wbić sto trzynaście, sto czternaście jakoś tak, żeby na łowczynię, znaczy na renegata chodzić, na tego tytana sto trzynastego. A tu mamy furbola, ale nie chcę się po niego wracać już, no to bez sensu. No i na tego renegata właśnie chodzić, kochankę bić. No tam miłośników, nie miłośników. Ale to na razie taki plan jest, żeby na tym woju pierw wbić ten sto trzynasty, potem tutaj już zacząć takie ordy-, ordynarne ekspienie, że tak powiem. No i kupić orb na sto osiemdziesiąty pierwszy od zimna, bo tu mamy też, na, żeby zamrożenie było, tu mamy też orb na sto pięćdziesiąt za talii. Ale on jest słabiutki jest. No ale cóż, jak lepszego nie ma. Jest owszem z riady na, z tej chryzopremii, czy jak ona tam ma, na sto siedemdziesiąty siódmy level. Ale też ten orb w swojej cenie chodzi. Więc na razie mnie to nie stać, bo to Też kupiliśmy kuna wojownika. Yy, wszystko hero oprócz pierka, tam pierek zostawimy na razie, bo też drogi jest, o tu właśnie ze ścianką. To normalnie z kulki tu rozwalę. Tylko tu nawet nie ma co założyć, żeby... Bo to wiadomo, tu jest sto siedemdziesiąty szósty ten szaman furboli atakuje od błyskawic, akurat mam zero, tak samo czarujący furbol też atakuje od ognia. Też mam zero na ogień, ale zobaczymy, bo to... O, pierścień z furbola wypadł. O, drugi pierścień, dwa pierścienie, zawsze, zawsze to jakaś kaska jest. A tu pieniądze są niezbędne na normalnym świecie, bo wszystko tak drogo chodzi i praktycznie wszystko, co się lotnie heroicznego, unikatowego można sprzedać na aukcji. Zawsze, zawsze jakiś kupiec się znajdzie na to. Teraz tutaj w, w, w prawo pójdziemy, tu mamy furbol sto osiemdziesiąty i furbol tropiciel. Oczywiście jak jest nazwa tropiciel, to nie znaczy, że on atakuje, że jest tropicielem, tylko tak, taka nazwa jest, a jest on łowcą. Pewnie administracja jak wymyślała te wszystkie nazwy, to nie wiedziała to napisać, żeby się nie powtarzały wszystkie nazwy. To więc coś wymyślić musieli. Aha, tu błogosławieństwo właśnie z tego questa eventowego z administracją. Najpierw trzeba pierwszego questa zrobić, tam dostajemy hero miksturkę z pełnym leczeniem sto pięćdziesiąt ka. Questa można robić od trzydziestego levela. I potem drugiego jak zrobimy też trzeba, dostaniemy taki jakby mm, taką fakturę. I jest taka mapka, pomieszczenie jest dokładnie witan. Jak mamy baraki, to nie wchodzimy do baraku, tylko y, bardziej po lewo, tam nie wiem, czy kto, ktoś kojarzy, tam gdzie się mietek respi. Tam przy tym respie jest zaraz y, ta mapka właśnie. Tam są takie drzwi, jest administracja, właśnie tam Margonem się znajduje. Są to oczywiście N P C, ale no właśnie, teraz nie ze ścianką zaatakowałem tą grupkę, nie wiem czy dam. Dobra, wróćmy do poprzedniejszego tematu. I mamy tam właśnie administrację i mamy ee, prawie całą administrację, nie wiem czy, czy to cała, nie interesuje mnie to. I mamy właśnie latać z takim pokwitowaniem, nie to pokwitowanie, to e, faktura. I każdy z N P C, e, N P C z tych e, adminów S M G i M G musi to podpisać, tam parę grafików też znajduje się. No i tak mamy właśnie trzydzieści, trzydzieści dwa bodajże podpisy zebrać.
No i właśnie na tym kończymy tego właśnie questa. I mamy do wyboru y, pięć dynar, pięć czy tam dziesięć dynarów, nie pamiętam już. Y, takie błogosławieństwo właśnie to jest piętnaście błogosławieństw w jednym jest. Po, y, trwa po trzysta sześćdziesiąt minut, to jest sześć godzin. I błogosławieństwo bardzo dobre, jest jeszcze wiadomo heroiczne. A możemy jeszcze wybrać y, pięć głów zbira. Pewnie większość wie, do czego one służą, tam można wymieniać itemki. Na czterdziesty, pięćdziesiąty level jakoś w granicach tego. A denary to tak bardzo nikomu niepotrzebne, jeżeli, bo to trzydzieści denarów z trzech postaci można zrobić, jeżeli ktoś ma trzy postacie ponad trzydziesty level. Ja wybrałem błogosławieństwo, bo według mnie to jest najbardziej opłacalna rzecz w tym, w tym questie, jeżeli chodzi o, o nagrodę. Bo tak za bardzo to nie ma co tam wybierać. No i schodzimy powoli na drugi poziom mapki z furbolami, tej zalanej groty, czyli tej jaskini. No, tu mamy furbole też. Mapka jest nieco mniejsza. O, to zbroja sto pięćdziesiąt warta. Oczywiście exp na ten level to jeszcze K C P, czyli Komnata Czarnej Perły, bo tutaj według mnie expa za bardzo nie ma, to można dobić coś do expić. Bo tak to słabiutko tu exp leci, bo to nie ma takich większych grupek. W porównaniu do tego na przykład na K C P jak się znajduje grupka pięcioosobowa, czteroosobowa, to jest wtedy coś. Tutaj mamy znowu tych furboli. Dwóch magów. Oczywiście atakuje mniejszego, bo od błyskawic wali i to jest całkiem nieprzewidywalny. Ostatnio nawet jak biłem tutaj ich, to dostałem normalny hit, przyjąłem za trzy K od błyskawic. Normalny hit. Wyobraźcie to sobie. trzy K normalny hit. Już strach myśleć tylko o krytyku już. Tutaj mamy tą mapkę Zalaną Grotę P trzy, tam jest Czempion Furboli, ta E dwa właśnie. Nie będę jej atakował, bo to bez sensu i tak padnę przecież. A z nikim nie ma akurat jak bić. A tu jeszcze czarujący furbol. A tu nie, nie będę go nawet prosił, żeby szedł tutaj. Ten Jakub... Jako, o.
A tutaj mamy właśnie tą mapkę Zalana Kryjówka i pewnie, znaczy dużo osób znam, yy, które kiedyś zapraszałem na łowczynię, właśnie odmawiało i mówiły, że nie mają klucza. To jest właśnie błąd, bo yy, ka-, każde wejście na Tytana ma przed sobą jakiś kryształ, nie wiem, jakiegoś N P C, jakąś zagadkę, jakąś skałę. Właśnie w tym przypa-, w tym przypadku jest taki kryształ właśnie, że to się... Jeżeli ktoś podchodzi do tych drzwi i to pisze, nie możesz przejść bez klucza, bo klucza do tego nie ma. Trzeba podejść do tego, kliknąć kryształ i wiadomo, tu pisze, że najmniejszy niż, yy, mniejszy niż sto sześćdziesiąty czwarty i nie większy niż sto dziewięćdziesiąty mogą wejść tutaj. Czyli na przykład osoba na sto sześćdziesiątym trzecim levelu to już nie wejdzie, albo osoba na sto dziewięćdziesiątym pierwszym. Yy, tutaj mapka ta z łowczynią zrobiłem po to, że mogą wejść trzynaście leveli mniejsze mm, postacie niż łowczyni, czyli sto siedemdziesiąty siódmy, czyli sto, co wychodzi na to, że sto, sto sześćdziesiąty czwarty jest najmniejszy, który może wejść tutaj na łowczynię, a największy jest sto dziewięćdziesiąty. Ze względu jest sto trzynaście, sto siedemdziesiąty siódmy ten tytan ma level, a trzynaście leveli wzwyż to jest właśnie sto dziewięćdziesiąty i właśnie na sto dziewięćdziesiątym pierwszym nie da rady tutaj wejść, ze względu, że nie ma dobrego dialogu, znaczy nie ma tego dialogu, że tam można nas wpuścić. A tu widzimy, ktoś czempiona bije, jakiś, jakaś tropicielka. Tylko pytanie, żeby, żeby nas nie ubiła, nie widzi akurat. Pewnie awczy. Bo ten czempion tutaj się trochę respi, o, uciekamy, bo jeszcze zepsuje nam ktoś filmik i wypadniemy. A widzicie, pięćdziesiąt procent wbite, czyli jedenaście M, dwadzieścia dwa M, dwadzieścia trzy do levela miałem właśnie, jak wbiłem, to jest sto siedemdziesiąty ósmy. Oczywiście na K C P tam expiłem, ale nie nagrywałem, bo tego, bo ta mapka to pięć minut niecałe roboty i to trzeba, trzeba, y, trzeba czekać, aż się zrespią te potwory, to już piętnaście minut. A to bez sensu, jakbym przerywał co chwilę i od nowa wznawiał to. Więc wpadłem na pomysł, żeby nagrać właśnie z tymi furbolami ten filmik drugi, bo jest to duża mapka, no nie tylko jedna. Jak widzicie, te dwa poziomy tutaj jaskiń są te większe, tutaj jest malutka, tego nie liczę, ten, ten, ten trzeci poziom właśnie tutaj zalana grota, tam gdzie jest czempion. No i tutaj jest trzecia właśnie mapka, taka większa, ta zalana kryjówka, to jest z, z łowczynią, tam jest ten tytan respi. No i te dwie mapki właśnie te takie duże, yy, co wam pokazywałem na początku. Też tutaj właśnie znajduję ta mapka, ona jest bardzo duża, są tu dobre grupki, czasami to trzy procent, trzy cztery procent da się tutaj na nie wbić. Znaczy jakoś tak, nie pamiętam dokładnie.
Dobrze, że tutaj obijam wszystkich, a zasługa to dzięki tej zbroi, która daje jeden pancerza. Jest w sumie niezawodna na mapki, gdzie są akurat właśnie wojownicy, łowcy. Bo na mago wiadomo z odpornościami, ale jeżeli moja zbroja daje odporność na zimno, małą pancerza, to bez sensu jakbym ją zakładał tutaj właśnie, bo tu żaden furbol nie, y, magiczny nie atakuje z, y, z od zimna, więc jaki w tym sens? Pokazałem wam właśnie, jak wejść na tą mapkę z łowczyni. Pewnie teraz większość osób będzie wiedzieć, jak dojść, bo to naprawdę jest pomocne, bo niektórzy, którzy posiadają małą, znaczy nie, niektóra, znaczna część osób, które, którzy mają level, nie wiem, na privach, czy tutaj na normalnym, nie wiem, gdzieś kupili postać albo coś, albo dostali od, od kogoś postać. Na przykład ktoś zaprasza ich na Tytana, na łowczynię i ta osoba mm, odpowiada właśnie po prostu, że nie ma klucza tego, a to nie jest zasługa klucza, tylko właśnie dialogu z tym kryształem. Więc jak tu wejść, to jest bardzo proste. I wejście właśnie na tą mapkę też od strony Tornek. A informuję właśnie, że na mapkę można przejść dopiero jak się ukończy questa, tam on jest na sto sześćdziesiąty level u tego właśnie strażnika, co wam pokazywałem, taki niebieski. I właśnie on nam, mamy tam pozabijać e, znaczną część tych e, pradawnych orków, e, tych sto pięćdziesiątych, sto sześćdziesiąt, e, sto, sto pięć, no wiecie, tam na kazamatach. Tam te potworki mają, to są też elity właśnie. E, sto pięćdziesiąt tam paladyni, przeważnie tam są paladyni. I jeżeli mam na przykład paladyna od błyskawic, to jest też ciężko z nim. Jak widzicie, dopiero jeden procent wbiłem, więc ja się myliłem właśnie z tym trzy cztery procent jakoś, ale to ze względu na to, że nie pamiętam. Właśnie biłem tutaj rano przed szkołą jeszcze o wiadomość, mamy o replikant, jak ktoś napisał z klanu. Bo to właśnie widziałem, o, jest replikant w klanie. Jest to jeden z, z członków klanu. No i mapka dobiega końca już tego wybicia. Dobrze, że, mamy, że mam wolną mapkę, to mam jak wam zademonstrować, jak tu się w ogóle expi magiem, bo tu widzę mało filmików magiem jest. Tu widziałem, komandosik dawał też z łowcy, jak łowcą tutaj sobie latał na, po tych, tych furbolach i tylko jak bił łowczynie, ale łowcą to jest całkiem inna sprawa, jest to całkiem inna profesja od maga, nie ma nic ze sobą wspólnego.
Jedynie co ma wspólnego z sobą to to przekierowanie profesji właśnie, że tropiciel, połączenie maga z, z łowcą. Wiadomo, S A od łowcy dostał odporności od maga, itemy od maga też. Dużo itemów jest też mag tropiciel, wiadomo. Ale to mamy dobrą grupkę trzyosobową, jeden mag, dwóch łowców. Aura ochrony fizycznej, wiadomo, pancerz nam się podniósł o dwieście pięćdziesiąt siedem, plus te nasze półtora pancerza, tak jakbyśmy z tą tarczą latali właśnie. Śmierdzący pocisk, wiadomo, to obniża krytyki przebicia, ale akurat żeby nic tu nie zrobił ten furbol, to tego krytyka nam obniża, znaczy jemu obniża i ma mniejszą szansę na wsadzenie krytyka w nas. Choć czasami są nieprzewidywalne te furbole, potrafią dwa, trzy krytyki pod rząd wsadzić nawet. Nie ma łowczyni. Akurat w tym miejscu, gdzie jest tu podświetlone to, te kółeczko takie, tu się pojawia ta łowczyni wspomnień. Nie, nie mam jak wam pokazać, to, ale pewnie większość z was wie, jak ona wygląda. Jest to ten Tytan sto pięćdziesiąt, sto siedemdziesiąt siedem. Łowca oczywiście, jak sama nazwa wskazuje, łowczyni. No i to będzie właśnie na, na tyle. Co tu wam... Nie ma, nie ma za bardzo co tu jeszcze pokazywać. Wszystko pokazałem, nie wiem, item, ta różdżka właśnie z, z tych furboli wypada. Yy, jest tu właśnie ten pierścień, tak z nim wypada, ale to, to już bardziej z, z, z E dwa ten pierścień wypada. Od ten orb oczywiście z expa wypada też. I wypada jeszcze łuk, ale właśnie łuk yy, lotnął kolega i ustawił na aukcję. I właśnie ten orb też lotnął. Czasami dosyć często te itemy wypadają z nich. Dobra, to będzie na, na tyle. Siemanko. Możecie subskrybować kanał, komu się podoba łapka w górę. No i oczywiście koniecznie piszcie w komentarzach, czy wam się filmik podobał, czy nie. Yy, no i mógłbym, mógłbym, mógłbym was prosić jeszcze o tą przysługę, żebyście na przykład pisali w komentarzach albo na privie na YouTube. W mojej też grze, jak, jeżeli ktoś gra na Naros, Jarunie, to przyjmuję każdą wiadomość yy, dotyczącą następnego filmiku, bo też pomysłów brak. No i tak widzicie. Dobra, to trzymajcie się jeszcze raz i siemanko.